Siemaneczko mordeczki, ja jestem ReptileCham i witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj urządzamy terrarium kameleonowi Jacksonii, czyli kameleonowi trójrogiemu. Tak, ten kameleon ma trzy rogi, dwa tu i jeden tu na nosku. Jest to 3-miesięczny osobnik, także terrarium będzie przejściowe. Dlaczego? Dlatego, żeby się w docelowym nie pogubił, to właśnie się wkłada je do przejściowych. Powiem wam, że terrarium wyjdzie naprawdę ekstra. Sami zobaczcie, jak ono teraz się prezentuje. Terrarium jest o wymiarach 40 cm wysokości na 30 cm szerokości i głębokości. Do tego oczywiście przygotowałem takie rzeczy jak liany, dokładnie dwie sztuki, a także kilka roślinek sztucznych. Dokładnie jednego rodzaju trzy kawałki, ponieważ tyle akurat dla kameleona tego wystarczą. Sami zobaczcie, jak on wygląda. Jest to mały osobnik, naprawdę mały, więc w tym terrarium posiedzi około 2 miesiące. Zatem zabierzmy się do urządzania terrarium, a do tego posłużą mi m.in. trytytki. Trytytki tak naprawdę są takim idealnym narzędziem w hodowli każdego, kto posiada jakiegokolwiek zwierzaka. Przydają się także w domu, więc ja używam ich do terrarium. Wkładamy najpierw pierwszą lianę, zakładamy trytytkę i voilà! Kolejna trytytka i doczepiamy i mamy już jedną lianę w terrarium. Drugą oczywiście w taki sam sposób zamontuję i nie będę tutaj przedłużał, wbijajmy zatem do roślinek. Ja będę tutaj wkładał roślinki, a w międzyczasie powiem Wam, że ten kameleon, prócz tego, że ma 3 miesiące, jest samczykiem, to będę robił pewien projekt regału. Będzie ten gatunek kameleona miał swoje miejsce, dlatego też w tym odcinku nie pokażę Wam oświetlenia UVB, ale nawilżacz powietrza. Po co? Po to, żeby było wilgotniej w terrarium, żeby kameleon miał dużą wilgotność, ponieważ one wymagają 80% wilgotności, a nawilżaczem jest to łatwe do zrealizowania. Dlaczego tylko używam roślin sztucznych w tym terrarium? Ano właśnie dlatego, że nie będę go doświetlał żadnym oświetleniem dodatkowym, specjalnym do roślin, ponieważ by było w nim za jasno. Jest to małe terrarium, jak wcześniej wspomniałem, przejściowe, które to posłuży temu zwierzakowi jeszcze 2 miesiące. Potem oczywiście pójdzie do większego, prawdopodobnie już do docelowego, które to będzie miało wymiary zapewne metr wysokości, 50 cm szerokości i głębokości, a oświetlenie zamontuję oczywiście poza terrarium. Pamiętajcie, nie mylimy w żaden sposób terrarium z akwarium, bo akwarium, jak dobrze wiecie, wygląda w taki sposób, a terrarium rzeczywiście inaczej. Jeżeli chodzi o ten gatunek kameleona, go niestety nie można trzymać w żadnym szklanym terrarium. Musi mieć naprawdę dużą wentylację, ponieważ jeżeli damy ciała i wsadzimy tego kameleona do szklanego terrarium, to po prostu on nam tam po jakimś czasie padnie. Nawilżacz powietrza używam taki zwykły Philipsa, to jest prawdopodobnie, jak się mylę, przepraszam. Tak jak wcześniej wspomniałem, jest on używany po to, żeby wilgotność zwiększyła się na jakiś okres czasu u kameleona. Z racji tego, że ten gatunek akurat większej wilgotności wymaga, to ten nawilżacz powietrza u niego używam. Dobra, pora zatem włożyć kameleona do środka. Jak widzicie, jest on w pudełku plastikowym, ma odpowiednią wentylację, znajduje się w nim przez dosłownie kilka minut, z racji tego, że muszę go przenieść do właśnie tego terrarium, które to jest dedykowane dla tego osobnika. Jeśli macie pytania, jak zapewnić odpowiednie warunki do życia temu kameleonowi, to możecie zobaczyć odcinek Hodowla kameleonów Jacksonii u mnie na kanale i tam wszystko od A do Z wyjaśniłem, więc myślę, że naprawdę ciekawy materiał tam się pojawił. I to jest właśnie dobre, że oglądacie ten materiał z tym kameleonem, gdzie robię przejściowe terrarium, a za chwilę możecie obejrzeć odcinek, w którym to opowiadałem od A do Z o hodowli tych mniej popularnych kameleonów trójrogich. Powiedzcie mi, jak to wszystko wyszło, bo szczerze mi się naprawdę te terraria podobają. Dlaczego? Dlatego, że robiłem ten rozmiar terrarium dla Gadziego Bastionu i stwierdziłem, że taki regał z takimi terrariami małymi, przejściowy dla małych kameleonów powinien u mnie się pojawić. Więc jeżeli chcecie zobaczyć odcinek z takim całym regałem, koniecznie zostawcie łapkę w górę, a ja na pewno będę ten projekt jak najszybciej realizował. Jeśli chcielibyście zobaczyć odcinek, w którym to pokażę Wam, jak urządzam terrarium przejściowe także samiczce kameleona Jacksonii, pamiętajcie o łapkach w górę i napiszcie o tym w komentarzu. A ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnym już niebawem. Cześć!